Dzisiaj pracujemy na Office trzysta sześćdziesiąt pięć. Będziemy pracowali w Excelu. Wybieramy spośród wszystkich naszych tutaj aplikacji właśnie Excel i tworzymy nowy prosty skoroszyt. Będziemy się uczyli tworzyć, tworzyć wykresy w Excelu. Wyobraźmy sobie, że, że mamy wybory klasowe, wprowadzamy osoby z klasy. Tutaj będzie imię i nazwisko. Tutaj liczba głosów. Od razu, od razu sobie ustawiamy szerokości kolumn takie, żeby nam się te dane tutaj zmieściły. I piszemy na przykład pierwsza osoba to będzie Mariola Różowa, później będzie Z Zbigniew Wąski, Aneta Poniedziałek, Krzysztof Kajak, Marek Kudłaty. Nie wiem, ile mam tych osób. pięć i Oliwier Pomidor. No, mamy, mamy osoby. Wstawiamy liczbę głosów. jeden, dwa, pięć. Krzysztof Kajak dostał osiem głosów, nie wiem, jak to się stało. I Oliwier Pomidor dostał trzy głosy. Wstawiamy też liczbę porządkową, żeby nadać im kolejność tym osobom. A, Mariola się pomyliłem, to powinna być Mariola, a tu napisałem jakieś głupoty. Mariola Różowa, widzę, że był błąd w nazwisku. Ok. Teraz tak, jak mamy ciąg liczb, każemy Excelowi, Excel za nas tutaj wykona pracę. Może wpisać te liczby. Tak samo tutaj pogrubiamy tą część, kontrol B, bądź klikamy tutaj w narzędziach głównych. Możemy sobie powiększyć trochę czcionkę, na przykład na dwunastkę, już nie szalejmy teraz. I chcemy wstawić to, co, o co nam dzisiaj chodzi. Chcemy wstawić w tym dokumencie tabelę, wykres, wykres kolumnowy, nie tabelę, co ja gadam. Więc zaznaczamy obszar, który chcemy, żeby w tym wykresie się znalazł.
I robimy wstawianie. I mamy tutaj wykresy. Wybieramy wykres kolumnowy. I ten wykres został wstawiony. My nie chcemy, żeby on się znajdował w tym samym arkuszu, co jest, co są dane, więc wycinamy go albo klikamy prawym przyciskiem, robimy wytnij. Otwieramy nowy arkusz, tworzymy sobie nowy arkusz i wklejamy wykres. Ja bym tutaj zmienił nazwę arkusza od razu. Zmieniamy nazwę na lista. A lista OK. I też zrobimy jakiś kolor karty, na przykład czerwony, a tu będzie y, znajdował się wykres. Wykres pierwszy, na przykład tak, czyli wykres słupkowy. Zrobimy kolorek, y, na przykład y, kolor karty na żółty i będzie później, a jeszcze jedna karta będziemy tworzyć. Teraz pokazuję, jak wyedytować ten wykres. Mamy wykres, zobaczcie, gdy go rozciągniemy w tym obszarze, on się nam ładnie tutaj rozkłada i dopasowuje. Jak zmienić na przykład tytuł? Jeżeli klikniemy w ten wykres, zobaczcie, gdy klikamy w wykres, nasz pasek u góry się zmienia, wskakuje nam nawet na tą zieloną wstążkę napis narzędzia wykresów. Gdy klikniemy w wykres, pojawia nam się, zobaczcie, ile możliwości yy, zmian. Możemy zmienić rodzaj wykresu i tak dalej, i tak dalej. My nawet możemy w trakcie zmienić dane, dane, ale my to, co chcemy edytować, to jest ten obszar. Etykiety nas interesują, tytuł wykresu. Chcielibyśmy y, zmienić tytuł. Gdy zrobimy, zobaczcie, mamy teraz tytuł liczba głosów. Gdy klikniemy na brak, tytuł nam znikł. My chcemy zrobić nad wykresem i żeby to był tytuł wyniki głosowania, tak? Mamy tytuł wyniki głosowania. Nie możemy tego inaczej zmienić. Wyniki głosowania. Możemy edytować, tak? Wyniki głosowania w naszej klasie, na przykład w naszej klasie, nie, klasie i OK, zatwierdzamy, ale ja cofnę w narzędziach głównych, mam taką możliwość, że cofnąłem ostatnią operację sobie, tak? I mamy wyniki głosowania. Teraz tak, tytuł osi. Tytuł głównej osi poziomej yy, mamy brak lub tytuł pod osią. My nazwiemy ten yy, nazwę kandydaci. Kandydaci. Będzie tu napisane, że to są kandydaci. No i później tytuł głównej osi pionowej. Ja bym zrobił od razu tytuł obrócony.
I napisał liczba głosów. Gdy zrobimy OK, pojawi nam się tutaj z tej strony. Obrócony, dlatego że yy, gdy zrobimy na przykład tytuł osi pionowej, możemy zrobić obrócony, możemy zrobić pionowy. Zobaczcie, jak to wygląda, jest bardzo rozbita ta czcionka. Tytuł osi pionowej. Możemy też zrobić poziomy, wtedy bardzo nam tutaj ten wykres deformuje, można powiedzieć, więc myślę, że obrócony jest najlepszą możliwością. Kolejna rzecz, którą możemy zrobić, to jest legenda. Można usunąć legendę, zrobić brak, to co było przed chwilą tutaj. Dobrze, jak ta legenda jest, żeby było wiadomo, co to jest. Znaczy dla mnie legendy mogłyby właściwie tutaj w tym wykresie nie być, ale na przykład nałóż legendę z prawej, liczba głosów. Yy, nałóż legendę z lewej. Yy, najlepiej, żeby legenda, jeżeli się znajduje, na przykład pokaż legendę z prawej, bądź pokaż legendę u dołu. I mamy liczba głosów. Mogłaby ta legenda się w ogóle tutaj nie znajdować, ale zostawmy ją. Etykiety danych. Do środka, koniec wewnętrzny. Pokażę, jak to wygląda. Do środka, yy, gdzie wpisuję nam, ile głosów otrzymał każdy kandydat. Koniec wewnętrzny, czyli na końcu tego słupka, podstawa wewnętrzna i koniec zewnętrzny, czyli poza słupkiem. Na zewnątrz jest to najbardziej chyba czytelne. Tabela danych, pokaż tabelę danych. Dodatkowa tabela danych, która z kluczami legendy mamy dodatkowo opisane kolory, więc to jest bardziej czytelne. Ja tą tabelę w ogóle usunę. Osie, główna oś pozioma, pokaż oś od lewej do prawej, my tak mamy. Główna oś pozioma, pokaż oś bez etykiet. Główna oś pozioma, pokaż oś od prawej do lewej, czyli odwrotnie. My chcemy, żeby była pokaż oś od lewej do prawej i mamy oś pionową, pokaż oś na przykład domyślną. Nic się nie zmienia, to jest właśnie domyślna w tysiącach, milionach i tak dalej, tak dalej, tak dalej. My chcemy zostawić pokaż oś domyślną i linię siatki. Mamy podstawowe linie siatki, moglibyśmy siatki usunąć w ogóle, ale podstawowe poziomy linie siatki, na przykład główne, ja zrobię pomocnicze, a sorry, poziomy zrobię, zrobimy wszystkie, będzie to może bardziej czytelne, natomiast gdybyśmy robili pionowe, na przykład pomocnicze linie siatki, zaczynają się robić dodatkowe linie. Zostawmy to tak, niech sobie będzie. Jeszcze mamy coś takiego jak format, gdzie możemy na przykład tytuł wykresu wyedytować, yy, zmienić, yy, czcionkę na przykład pogrubić. To widać, że od razu możemy na przykład zmienić kolor na czerwony, możemy yy, dać mu na przykład kontur i na przykład kontur może być niebieski, tak? To możemy zmienić. Yy, to jest tytuł wykresu, później legendę możemy zmienić.
czcionkę, możemy wstawić jej kontur. Czy to głupie akurat co robię w tym momencie, ale brak, brak konturu, tak? I tak dalej, i tak dalej. Możemy się tutaj bawić, osie, wszystko edytować. O, zobaczcie, osie chciałem Wam pokazać, zobaczcie, możemy edytować, sprawdzić i tak dalej, i tak dalej. To zostawiam. Czyli jakby mamy wyedytowany teraz wykres, zamykam to formatowanie, mamy wyedytowany wykres. Chcielibyśmy wstawić jeszcze jeden wykres, żeby to był wykres kołowy. Zaznaczamy jeszcze raz ten obszar i robimy znowu wstawianie. Wykres nie kolumnowy, nie liniowy, tylko kołowy, dwa D. Wycinamy go, kontrol X, od razu wklejamy tutaj, kontrol V i tu piszemy wykres kołowy. Zmienimy nazwę, wykres kołowy. Wykres kołowy. OK. I ten wykres kołowy możemy tak samo, zmienimy też sobie kolor. Ja akurat robię zielony, tak sobie wymyśliłem. Tak. Zamienię miejscami, przepraszam. I teraz rozciągamy ten wykres. Teraz dowolnie jak go rozciągniemy, on mimo rozciągnięcia zawsze pozostaje kołem, tak? Jeżeli nawet go zwęzimy, on zawsze pozostaje kołem. Tylko w zależności od tego, jak mu pozwolimy, on dopisuje nam, ustawia nam na przykład legendę, czy te opisy z różnych stron. Teraz w tym wykresie kołowym możemy wyedytować tytuł wykresu. Ja go wyedytuję, to były wyniki głosowania, tak? Zmieniamy ten, który jest, głosowania, ok? I to jest jedna rzecz, legenda. Brak, pokaż legendę z prawej. Możemy tą legendę przesunąć z prawej, możemy legendę u góry zrobić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ja zrobię pokaż legendę z prawej. Etykiety danych do środka. Możemy wstawić, może być ich brak, tak jak był wcześniej. Może być koniec zewnętrzny. Koniec wewnętrzny. Też jest fajnie, dość czytelnie. W formacie możemy znowu zmieniać to, co wcześniej, czyli na przykład zmienić kolor tytułu, pogrubić i zrobić czerwony na przykład tak. Dodatkowo zrobić mu kontur na przykład niebieski, tak jak robiliśmy wcześniej. Ale tutaj już legendę możemy też edytować, tylko tytuł musiałbym chyba zwinąć, żeby było widać. Możemy zwiększyć na przykład w legendzie czcionkę na dwunastkę. Yy, możemy czcionkę, w ogóle rodzaj czcionki zmienić, tak? Możemy zmienić legendę na przykład na czerwono, nie? No to już jest, zależy od naszego szaleństwa. Ja zostawię tak może. Yy, I yy, żeby zmienić nazwę, yy, skoro szczytu trzeba kliknąć w nazwę, yy, zmieniamy, tutaj wpisujemy Wybory klasowe. U mnie to będzie, dopiszę mi teraz jakiś numer, ponieważ już taką nazwę miałem, Enter. On mi dopisał numer dwa. Czyli to jest pewnie trzeci plik z tą nazwą, wybory klasowe. I to jest wszystko w tej kwestii, jak wstawić wykres kolumnowy bądź słupkowy w Excelu online. Życzę Wam powodzenia, bawcie się dobrze.